Rozpoczęliśmy w zasadzie działanie na drogach w zakresie zimowego utrzymania dróg. Jest to na tyle w tej chwili ułatwione, że wszystkie jednostki administracji drogowej mają dostęp do czujników elektronicznych, do kamer zainstalowanych na odcinkach dróg, dzięki którym mają wgląd w nawierzchnię, jaki jest jej stan przy przejeżdżających pojazdach. W latach 90., gdy tych kamer jeszcze nie było, pomysłem racjonalizatorskim wymyślono takie urządzenie. Jest to czujnik przeciwgołoledziowy. Były to trzy diody, które sygnalizowały, jeżeli zapaliła się jedna lub dwie diody, to było przygotowanie do wykonania wyjazdu. Jeżeli zapaliła się trzecia, czynnik wilgotności powietrza, następował alarm i wtedy decydowano o wyjeździe. Na czym to polegało? Długi kabel zamontowany w nawierzchnię najbardziej zbliżoną do optymalnej występującej na danych odcinkach dróg, zasilane z sieci energetycznej i w momencie, kiedy czynniki sprzyjające wystąpieniu gołoledzi, włączał się alarm i tak jak mówiłem, rozpoczynano akcję. Był to wynalazek racjonalizatorski, no niestety nie spełnił się. Po 2 latach eksploatacji wycofano, bo wiele jednostek spóźniało się z wykonawstwem. Tak wygląda jego wnętrze. Są to urządzenia, które sygnalizowały na zewnątrz tymi diodami.